Trzy, dwa, jeden, poszli!
Wrak Race Silesia to wyścigi samochodów o wartości do tysiąca złotych.
Pomysł generalnie nie jest polski, pochodzi to z zachodu. Ja już to nieraz powtarzałem, że ten polski rynek motoryzacyjny i też jakby zarobki obywateli musiały dorosnąć do tego. No sami dobrze wiecie, że niektóre z tych samochodów jeszcze dziesięć piętnaście lat temu no to były niejako wręcz prestiżowe. A, a teraz no uczestniczą w naszych zawodach no i kończą na złomie lub też ze względu na to, że mamy dużo stałych zawodników już, coraz więcej, oni sobie je remontują, żeby zmniejszyć te koszty i transportowane na lawetach biorą udziały, biorą udział w kolejnych edycjach.
Wydarzenie na stałe zagościło w kalendarzu zawodów sportowych i przyciąga rzesze kibiców oraz komplet zawodników.
Decyzja głównie z tego, żeśmy się naoglądali głupich filmów na internecie i tak nas wciągnęło i powiem szczerze, jesteśmy pierwszy raz i no i wciągnęło.
Samochód z Niemiec, to jest jego trzeci rajd, dwa ostatnie, dwa pierwsze miejsca.
Zwykłe stare polo, no. Nic, nic nadzwyczajnego.
Auto, e, znaczy krótka historia samochodu. E, znalazłem go w komisie w Pszczynie, po czym przyjechałem do komisu i pan mówi, że akurat panowie go chcieli kupić na Wrak Race'a, ale pojechali do bankomatu po pieniądze. E, no i czekaliśmy na nich dobre pół godziny, po czym nie pani mi nie dojechali, no i ja zakupiłem ten cudowny wóz. Po czym spotkałem dzisiaj tych cudownych panów, którzy jednak z tego bankomatu dojechali do komisu, ale nie zakupili już, bo już go nie było.
Zasady zawodów są bardzo proste. Każdy z zawodników ma pół godziny jazdy po torze. Zwycięzcą zostaje kierowca, któremu w tym czasie uda się pokonać jak największą liczbę okrążeń.
Nagrody, yy, <laughs> no i prestiż tak <laughs> coraz większy tutaj mamy. Jesteście trzecią stacją telewizyjną dzisiaj, także yy, od tego sezonu system punktowy z głównymi nagrodami takimi dosyć wycieczka w ciepłe kraje lub motocykl, także yy, w miarę jak to wszystko nam rośnie, to również nagrody są coraz, coraz bardziej atrakcyjne.
W specjalnie wydzielonej strefie eko przygotowany został punkt z kobą, w którym gromadzone były odpady pozostawione przez uczestników rajdu oraz przez osoby odwiedzające wydarzenie.